Cześć! Za nami przerwa reprezentacyjna i mam kilka luźnych przemyśleń na jej temat, którymi chciałem się z wami podzielić. W tym materiale skupię się na naszej reprezentacji. O Holendrach, Hiszpanach i tak dalej opowiem w następnym odcinku, który pojawi się najprawdopodobniej jutro. Dzisiaj zajmiemy się czymś, co wszystkich nas interesuje najbardziej, występom Orłów Nawałki. Szczerze mówiąc, nie do końca rozumiem coś, co można nazwać niemalże euforią po porażce z Niemcami. Kurde, no niektórzy chyba trochę przegięli z niskimi oczekiwaniami wobec naszych, bo Polakom udało się raptem nie zbłaźnić i w sumie niewiele więcej. Niemcy przez zdecydowaną większość czasu byli od nas wyraźnie lepsi i to pomimo tego, że są wyraźnie słabsi niż rok temu w Brazylii. Ktoś powie, że brawa należą się za walkę, zaangażowanie. Z całym szacunkiem, ale coś wam się pojebało. Jako kibic reprezentacji oczekuję, że wspomniane walka i zaangażowania będą obecne zawsze. Chłopaki nie dość, że są zawodowcami i z piłki żyją, to jeszcze grają dla swojego kraju. Spoko, można pochwalić za taką postawę, ale bez przesady. To trochę tak jak z chwaleniem dziecka za zdanie do następnej klasy w podstawówce. Gratulacje, cieszymy się, ale to nie jest powód do rezerwowania lokalu do świętowania. Trochę może smęcę, trochę może narzekam, ale nie oznacza to, że zamierzam na naszych reprezentantach się pastwić. Było po prostu w sumie może z 20 minut dobrej piłki i tyle. Szkoda, że na tle najsłabszych od hołdu pruskiego Niemców byliśmy wyraźnie słabsi. Faktem natomiast pozostaje, że grając z rywalem takiego kalibru, nawet w takiej formie, zespół Nawałki wyglądał lepiej niż ekipy Smudy i Fornalika razem wzięte. Widać, że w tej ekipie idzie ku lepszemu, panuje w niej niezła atmosfera i że selekcjoner ma na nią pomysł. Może jeszcze parę słów odnośnie indywidualnych występów. Milik może i nie był przesadnie widoczny, ale na tym swoim prawym skrzydle kilka udanych zagrań zaliczył, no i dodał wspaniałe podanie do Grosickiego, które skończyło się bramką Lewandowskiego i o którym z jakiegoś powodu mało kto wspomina. O naszej siódemce mówię dlatego, że chętnie zobaczyłbym w Ajaxie Polaka na prawym skrzydle. Arek nie byłby w ten sposób aż tak odcięty od gry, miałby miejsce do zrobienia użytku ze swojej legendarnej już wręcz lewej nogi, o której cała dziennikarska Polska ma mokre sny, pobawić się trochę w Robbena i nie mam tu na myśli łapania kontuzji. Anwar El Ghazi, który jest pierwszą opcją De Boera na tę pozycję, swoje okraszone imponującą liczbą bramek gównogranie równie dobrze może chyba uskuteczniać na szpicy. Jemu wpada teraz w zasadzie wszystko. Chętnie zobaczyłbym taki wariant na arena i nawet jeżeli wyszłoby na to, że gówno się znam, to wystarczy panów zmienić z powrotem pozycjami i tyle. Znowu akceptowalnie zagrał Mączyński. Nie chcę się na jego temat rozwodzić, chciałem tylko podzielić się z wami myślą, że lubię takie historie, w których piłkarz z totalnego pośmiewiska całego kraju przemienia się w dosyć solidny punkt swojej reprezentacji.
Lubię takie sytuacje, bo uczą one tego, że w piłce nie powinno się stawiać kategorycznych sądów i że każdy zawodnik może się poprawić. Trochę jak, przy zachowaniu wszelkich proporcji, Coquelin w Arsenalu. Przed spotkaniem we Frankfurcie jasne było, że w naszej bramce stanie Fabiański. Łukasz ciężko sobie na to zapracował i podważanie w tym momencie jego pozycji w kadrze uznawać należy za przejaw wtórnego zdebilenia i początki martwicy mózgu. Bramkarz Swansea zagrał oczywiście niezłe spotkanie, może poza golem na 2-0, gdzie mimo wszystko puścił strzał oddany w kierunku bliższego słupka. Ogólnie jednak nie ma się specjalnie do czego przyczepić, ale niewiele więcej. Nie mogę się w tym kontekście oprzeć wrażeniu, że na takie spotkania lepszym wyborem byłby Szczęsny. Golkiper dużo mniej stabilny, ale jednocześnie dający dużo większe szanse na występ nie z tej ziemi, okraszony kilkoma nieprawdopodobnymi paradami. I chyba kogoś takiego potrzeba było między polskimi słupkami we Frankfurcie. Oczywiście dla mnie Łukasz dalej jest niepodważalnym numerem 1, ale ciekaw jestem, ilu z was ma podobne wrażenie, czy nie tylko mi, po fakcie rzecz jasna, wydaje się, że bramkę lepiej chyba jednak byłoby obsadzić inaczej. O spotkaniu z Gibraltarem nie ma co się chyba rozwodzić. Fajnie, że Grosik zaliczył tak dobre zawody, że Rybus coraz bardziej sprawia, że obsada lewej obrony przestaje budzić wątpliwości, że Lewandowski sobie porozgrywał i że Błaszczykowski dostał dobrą lekcję dotyczącą doboru obuwia i jego wpływu na postawę na boisku. Krótko mówiąc, nic specjalnego. Wykazaliśmy się gościnnością i daliśmy przyjezdnym strzelić gola, wygraliśmy na luźno. No i to tyle. Jak wam podobała się Polska w konfrontacjach z Niemcami i testem na trzeźwość? Czy zgadzacie się z tym, co powiedziałem? Poradzimy sobie w pozostałych do końca eliminacji spotkaniach i awansujemy drugi raz w historii do Mistrzostw Europy po przebrnięciu przez zmagania w grupie? Dajcie znać w komentarzach. Dzięki za uwagę, cześć!